Dzień dobry, Ewa Tułacz. Zapraszam na ostatni w tym roku program Mazowsze Wiadomości z regionu. A w tym wydaniu sukces programu Kulturalna Szkoła na Mazowszu, pilotażowe studia dla mazowieckich nauczycieli i dyrektorów szkół, kursy dla medyków w Szpitalu Nowowiejskim. Już ponad 120 tysięcy uczniów z całego Mazowsza wzięło udział w programie Kulturalna Szkoła na Mazowszu. Sukces projektu przerósł najśmielsze oczekiwania organizatorów i uczestników.
Takiej frekwencji nikt się nie spodziewał. Młodzież z Mazowsza ruszyła w teren i odwiedziła dziesiątki marszałkowskich instytucji kultury.
Odnieśliśmy autentyczny sukces. Ponad 100 tysięcy dzieciaków i młodych ludzi odwiedziło nasze instytucje kultury. Przypomnę, że mamy ich 30. To są takie instytucje kultury jak chociażby Teatr Polski, ale też Teatr Dramatyczny w Płocku, Warszawska Opera Kameralna, Teatr Muzyczny, ale też liczne muzea, liczne też muzea na powietrzu.
Program trwa od maja do końca tego roku. Już teraz ponad 120 tysięcy uczniów obejrzało wystawy, spektakle i wzięło udział w warsztatach.
Jest to takie oblężenie, że praktycznie do końca roku mamy wszystkie terminy pozajmowane i już nie przyjmujemy.
Dajecie nam szansę, wypełniając widownię po brzegi, bo z małych miejscowości mogą dojechać grupy dzieci, których normalnie nie byłoby stać na to, żeby przyjechać do Warszawy. I to rośnie w siłę, edukujemy młodego widza, nie tylko spektaklami, również warsztatami filozoficznymi.
Samorząd województwa mazowieckiego zaplanował w przyszłorocznym budżecie prawie 13 milionów złotych na drugą edycję programu Kulturalna Szkoła na Mazowszu.
Spodziewamy się, że w przyszłym roku program będzie się także cieszył zainteresowaniem, stąd też podwojenie kwoty, która jest zaplanowana w budżecie na ten program.
Ciekawych wystaw i spektakli z pewnością nie zabraknie, tym bardziej, że mazowieckie instytucje kultury stale poszerzają swoją ofertę. W przyszłorocznym budżecie na inwestycje w obszarze kultury samorząd Mazowsza zabezpieczył ponad 93 miliony złotych.
Czasy pandemii postawiły przed placówkami oświatowymi szereg wyzwań, m.in. naukę zdalną i funkcjonowanie w cyfrowym świecie. Naprzeciw oczekiwaniom nauczycieli i dyrektorów wyszedł samorząd województwa mazowieckiego, uruchamiając specjalne studia podyplomowe w zakresie zarządzania i sposobów nauczania.
Jak nowocześnie zarządzać placówką oświatową? Czy rozwijać pasje i zainteresowania uczniów w cyfrowym świecie? Zakończyła się pierwsza edycja programu edukacyjnego Mazowsze dla Oświaty, realizowanego przez Uniwersytet Warszawski i samorząd województwa.
Uruchomiliśmy oczywiście szereg programów ze środków europejskich po to, żeby doposażyć nasze szkoły, szkoły podstawowe, szkoły średnie w niezbędny sprzęt komputerowy. Chodziło o uruchomienie zdalnego nauczania, ale chodziło też o wprowadzenie nowych technologii do procesu dydaktycznego.
Uczestnikami studiów było 60 dyrektorów oraz tyle samo nauczycieli i pedagogów.
Studia te podniosły moje umiejętności nie tylko organizacyjne, ale również komunikacyjne. Pozwoli mi to efektywniej, sprawniej zarządzać zespołem szkoły, zespołem nauczycieli, zespołem pracowników administracji i obsługi.
Przez dwa semestry nauczyciele z Mazowsza uczestniczyli w bezpłatnych zajęciach na studiach podyplomowych, dzięki którym mogli podnieść kompetencje związane z nauczaniem zdalnym.
Jesteśmy dumni z tego projektu, dlatego że ten projekt jest integralną częścią takiego dużego projektu do nauki innowacyjnej.
Zajęcia rozpoczęły się w marcu tego roku. Na uroczystym podsumowaniu 120 nauczycieli z Mazowsza odebrało indeksy samorządowe z rąk rektora Uniwersytetu Warszawskiego i marszałka województwa.
Umiejętne udzielenie pomocy przedmedycznej osobie poszkodowanej może uratować jej zdrowie, a nawet życie. Pracownicy Szpitala Nowowiejskiego wykonujący zawody medyczne podnoszą swoje kwalifikacje podczas specjalnych kursów dofinansowanych przez samorząd Mazowsza.
Ważne jest, aby personel medyczny nieustannie poszerzał swoją wiedzę i doskonalił umiejętności. Z takiej możliwości skorzystali lekarze, pielęgniarki oraz ratownicy medyczni zatrudnieni w Szpitalu Nowowiejskim.
Odbywa się cykl kursów certyfikowanych przez Europejską Radę Resuscytacji i Polską Radę Resuscytacji. Kurs nazywa się Immediate Life Support, czyli natychmiastowa pomoc w stanach zagrożenia życia. Jest to kurs przeznaczony dla personelu medycznego.
Zajęcia według najnowszych wytycznych prowadzili instruktorzy Europejskiej i Polskiej Rady Resuscytacji. Celem prowadzonych kursów było podniesienie poziomu wiedzy z zakresu resuscytacji krążeniowo-oddechowej oraz innych elementów pierwszej pomocy.
Potrzebne szkolenia, zasadne szkolenia, personel jest bardzo z nich zadowolony. Nie można tutaj wyodrębnić, która forma była lepsza czy gorsza, bo całe szkolenie było, że tak powiem, fantastyczne.
To szkolenie jest wyjątkowe, ponieważ mam możliwość uczestniczenia w wykładach, bardzo ciekawych wykładach dotyczących jakby różnego etapu ratowania życia pacjentowi, ale też w ćwiczeniach. I te ćwiczenia bardzo dużo mi wnoszą.
A dla mnie też była ważna taka współpraca, która tutaj zaistniała. W sensie byliśmy podzieleni na grupy, zwykle było to 6 osób, no i mogliśmy po prostu przejść takie szkolenie współpracując ze sobą i to też pokazywało, jak ważna jest komunikacja, tak, w takich stanach zagrożenia życia.
Realizację kursów w Szpitalu Nowowiejskim samorząd Mazowsza wsparł kwotą ponad 220 tysięcy złotych.
Koniec roku to czas podsumowań i planów. Zapytaliśmy mieszkańców Mazowsza, jaki był dla nich miniony rok i jakie mają plany na ten nadchodzący.
Nowy rok przed nami, jakie postanowienia noworoczne?
Zrzucić parę kilogramów.
Żeby było, żyło się lepiej i lżej.
Biorę ślub, także teraz były zaręczyny w tamtą niedzielę, no i chciałbym, żeby był lepszy, prawda. I pracę, zmiana pracy jeszcze mnie czeka.
Będę chciał rzucić palenie, o. To jest podstawowe moje.
Dużo zdrówka, dużo uśmiechów.
A ja nie mam żadnych postanowień.
Bardziej skupić się na duszy niż na wszystkich <laughs> używkach w tym wieku. No i być dla ludzi miła.
A jak pan podsumowuje ten miniony rok w takim razie?
No w miarę był taki, nie był zły, aby nie był gorszy ten.
Coraz gorzej, bo człowiek coraz starszy jest.
Dostałam rwę kulszową i będzie w łóżku.
Pozytywnie, raczej pozytywnie. Jakieś były małe potknięcia, ale do przeżycia.
O, bardzo dobry, bardzo dobry. Ja jestem zadowolony z tego roku.
Trudny i taki, myślę, trochę niespokojny.
No bardzo zły, ze względu na tego, że jest choroba w rodzinie poważna, także należy szanować każdą chwilę i cieszyć się, jak jesteśmy zdrowi.
Inflacja, wojna w Ukrainie, pandemia. Za nami niełatwy rok, dlatego samorząd województwa mazowieckiego wspierał lokalne samorządy, ale także przeprowadzał własne inwestycje. O podsumowanie 2022 roku poprosiłam marszałka województwa mazowieckiego Adama Struzika. Porozmawiam z marszałkiem województwa mazowieckiego Adamem Struzikiem. Panie marszałku, zbliża się koniec roku, roku nietypowego, bo dużo wydarzyło się i na świecie, i w Polsce rzeczy, które wcześniej nie miały miejsca. To jest też dobry czas na podsumowanie. Z jakich działań samorządu w tym roku jest pan najbardziej dumny?
No, powiem w ten sposób. Pewnie jestem dumny z pomocy dla naszych braci Ukraińców, bo to było <clears throat> niestandardowe działanie, niespodziewane działanie. Zostaliśmy zaskoczeni olbrzymią tragedią, która dotknęła naród ukraiński, olbrzymią falą uchodźców, które nawiedziły nasz kraj, w tym Mazowsze. Myślę, że w porywach to było nawet do pół miliona uchodźców. Udało nam się przy pomocy naszych placówek zorganizować pomoc, na przykład Transport kolejowy. Przywoziliśmy tutaj całe transporty poprzez nasze koleje mazowieckie, <clears throat> ale też no, przekazaliśmy kilkanaście karetek w bardzo dobrym stanie, używanych co prawda, ale do tego, żeby wsparły tam służby ratownicze. Przekazaliśmy sprzęt ratownictwa też związany z funkcjonowaniem straży pożarnej. Pomagaliśmy też przez nasze instytucje ekonomii społecznej w kreowaniu wyżywienia. I mogę powiedzieć, że no to jest pewien powód do dumy, satysfakcji, że w takiej trudnej sytuacji i to w rok po takiej wielkiej walce z epidemią udało się wygenerować te programy wsparcia. Uruchomiliśmy też program na blisko <clears throat> 18 milionów złotych, no, który też jest w trakcie realizacji. No ale oczywiście mogę też powiedzieć o wielu innych działaniach, tak, związanych z naszym realizacją inwestycji. Jak zwykle było ich około 30%, co przy 4,5 miliarda inwestycji to prawie 1,5 miliarda przeznaczyliśmy na inwestycje w naszym województwie. Też jestem bardzo dumny z takiego bardzo szerokiego programu wsparcia dla samorządów gminnych, samorządów powiatowych, dla organizacji pozarządowych. To uosabia taką naszą zasadę, po pierwsze pomocniczości, po drugie solidarności z naszymi partnerami w samorządach innych kategorii. No po trzecie też taki równomierny rozwój województwa uzyskujemy dzięki temu. Więc mogę powiedzieć, że zrealizowaliśmy <clears throat> w ramach 14 programów wsparcia około 5 tysięcy różnych inwestycji. Niektóre z nich są małe, polegają na grantach dla sołectw, czy grantach dla kół gospodyń wiejskich, czy dla działkowców. No, oczywiście są też większe. Wsparcie na przykład dla ochotniczych straży pożarnych przekroczyło 24 miliony złotych. No ale też są inwestycje duże, czy bardzo duże, w których czy to realizowaliśmy sami. Mogę podać taki przykład budowy ośrodka radioterapii w Płocku, który jest rzeczywiście kwota blisko 80 milionów i to jest zaawansowana inwestycja. Ale też takie inwestycje kilkunastomilionowe realizowane przez naszych partnerów, bo tu się uosabia taka dobra współpraca między poszczególnymi kategoriami samorządu i to jest taki element wyrównywania rozwoju I też oczywiście rozwiązywania tych nawet najmniejszych problemów, bo są bardzo ważne duże inwestycje, ale są też ważne te małe, które poprawiają warunki życia ludzi. No, gdyby próbować zamknąć, no to kończymy też regionalny program operacyjny, kończymy rozliczanie, kontraktowanie. Więc myślę, że tu też no, mogę być z tego dumny, że właściwie 96% środków zostało zakontraktowanych. No i że będziemy w tej chwili dążyli, żeby do końca, czyli do końca roku 2023 już ten program zamknąć i go rozliczyć.
Bardzo dziękuję za rozmowę, panie marszałku. Ponieważ to ostatnie w tym roku wydanie programu Mazowsze Wiadomości z regionu, życzę Państwu wielu pozytywnych zaskoczeń w 2023 roku. Mam nadzieję, że będzie on obfitował w wiele ciekawych wydarzeń, żebym mogła Państwu przekazywać tylko dobre informacje. Do zobaczenia ponownie już niebawem.